Witajcie na kanale SalesMachines. Z tej strony Paweł.
Marcin.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy więcej na temat outbound i inbound sales.
Będzie to jeden z pierwszych odcinków mówiących o podstawowych pojęciach w sprzedaży w branży technologicznej. Będzie tego dużo więcej, dlatego zasubskrybujcie nasz kanał o tutaj, a dowiecie się mnóstwo bardzo fajnych i praktycznych rzeczy. Ale lecimy.
Tak, czyli Marcin, czym jest ten outbound?
Outbound sales, pierwsze pojęcie. Outbound to jest tradycyjna, znana od lat, dziesiątek lat, metoda sprzedaży, polegająca na tym, że sprzedawca zajmuje się potencjalnym klientem, czyli prospektem, od momentu pozyskania go, zidentyfikowania, poprzez kwalifikację, aż do zamknięcia umowy, zrobienia pieniędzy, czyli closingu. To jest taka od dawna znana metoda i zwykle to jest jedna osoba plus jakaś osoba pomocnicza, która obsługuje cały ten kompletny proces, również z zainteresowaniem, czyli właśnie podgrzaniem tego klienta.
Tak, trzeba pamiętać, że w outboundzie kluczowym e, jest identyfikacja tak, tak zwanego I C P, czyli idealnego rodzaju klienta. Polega ona na tym, że zbieramy dokładne informacje na temat profilu tego potencjalnego klienta, którym jesteśmy zainteresowani, i na podstawie tego jesteśmy w stanie następnie e, wejść w środowisko tego klienta, czyli zobaczyć, na jakich forach branżowych on e, przesiaduje, na jakich eventach możemy go spotkać, na, na eventy, na które możemy pojechać i face to face się z nim spotkać i porozmawiać. Czy może to być też, e, mogą to być też różnego rodzaju social media, e, czy też em, tradycyjne miejsca spotkań.
No właśnie, i ważną rzeczą jest to, żeby przygotować jakąś taką listę potencjalnych klientów. Dlatego mówimy, że to jest taka tradycyjna metoda, ponieważ najbardziej skojarzona z oldschoolową książką telefoniczną, gdzie się po prostu leciało po nazwiskach i kontaktowało tych klientów. Obecnie są to często jakieś bazy danych, które można kupić w pewnych branżowych środowiskach, bądź samemu zbudować. Czasami są to S D R-y, czyli tacy pomocnicy, którzy przygotowują taką listę dla sprzedawcy. Natomiast fundamentem jest zrobienie taką, takiej listy. Natomiast pierwszy kontakt jest przez tak zwany cold reach out, czyli zimne odezwanie się. To jest najczęściej cold calling, czyli po prostu telefon do osoby, która się tego nie spodziewa. Często cold mailing, czyli taki mail do osoby, która się nie spodziewa, albo różne nowoczesne metody komunikacji. Tutaj LinkedIn jest bardzo popularny, czyli takie odezwanie się na LinkedInie do kogoś.
Tak. Pamiętajcie dodatkowo, że tutaj outbound sales charakteryzuje się dużą współpracą z marketingiem. Czyli tutaj naprawdę musimy mieć bardzo dobrą re- relację z naszym zespołem marketingowym, ponieważ potrzebujemy bardzo dużo assetów. Assety, które są niezbędne e, w dalszej komunikacji z potencjalnym e, klientem. I też pamiętajcie, że taki wstępny prospekt zaczyna stawać się dla nas leadem. Czyli jeżeli już nawiązujemy z nim jakąś współpracę, to jest on leadem, który następnie przechodzi przez kolejne fazy tak zwanego deala, e, od otwarcia po zamknięcie, czyli closing.
Teraz przejdźmy może do inbound sales.
No właśnie, inbound sales to jest dużo nowsza historycznie metoda sprzedaży, która polega na tym, że priorytetyzuje się, buduje się jakiś taki obraz klienta, następnie tworzy się bardzo ciekawą komunikację marketingową, cała firma w tym bierze udział, czyli inne działy, dział marketingu. Następnie robi się jakiś content, jakiś materiał, który sprawia, że ci klienci do nas dotrą, zgłoszą się, wypełnią jakiś contact form, czyli taki formularz kontaktowy i na tej podstawie, na już gotowych leadach pracują sprzedawcy, którzy mają zasady te, mają za celu te przychodzące osoby obrobić, zamknąć deal, czyli zrobić closing.
Tak, dodatkowo pamiętajcie, że na takich leadach następuje szybsza kwalifikacja. E, są specjalne zespoły, które obdzwaniają takich klientów, wysyłają maile, sprawdzają, na jakim poziomie ten klient jest w tym momencie, jak bardzo jest zainteresowany. I w zależności od tego, ile taki lead może dostać punktów na przykład, możemy następnie przekazać go do zespołu sprzedażowego. Jeżeli jest to jakiś um, high quality lead, czyli wysokiej jakości kontakt, możemy przekazać go do lepszego salesa, czyli do tego bardziej doświadczonego, który lepiej się prawdopodobnie nim zajmie. A jeżeli jest to troszkę um, niższej jakości lead, może on pójść do juniora czy do mida. Także tak to mniej więcej e, wygląda przy tej e, kwalifikacji. Następnie trzeba wziąć pod uwagę kolejny punkt, jakim jest świadomość leada. Ten lead jest znacznie bardziej wyedukowany, czyli jeżeli ktoś przychodzi na tą stronę, zobaczył nasze materiały, to prawdopodobnie się tym interesuje. Dajmy na to, że interesuje się marketingiem zautomatyzowanym, widzę daną reklamę, idę, ja już mam pojęcie na temat tego produktu, więc jest mi też łatwiej obracać się na tej stronie internetowej i wiem, czego szukam, więc sprzedawca w tym momencie też ma łatwiejszą drogę do skontaktowania takiego e, klienta.
I co więcej, to nie chodzi tylko o sam kontakt, ale to, co jest najważniejsze, o tym będzie niedługo odcinek, czyli cały proces closingu, domykania umowy, również jest dużo łatwiejszy, ponieważ ta osoba przede wszystkim już troszkę wie, czego szuka, ma jakieś potrzeby i to nie jest tak, że my szukamy w tej osobie potrzeby, tylko ta osoba ma świadomość pewnej potrzeby, którą my zaspokojamy. O tym też będzie odcinek o, o rozwiązywaniu problemów przez sprzedawców. Więc to jest duży plus dla sprzedawcy. Ponadto sam sposób komunikacji z danym, danym leadem również jest spersonalizowany, ponieważ to jest pewna wąska nisza osób. To są pewne, pewny konkretny y, profile klienta, na którym można bazować, do którego można, z którym można rozmawiać. Więc jest też łatwiejszy nie tylko sama szansa na zamknięcie, ale też rodzaj, ten proces pracy całkowity. całkowity.
Tak, pamiętajcie, że każdy z nas boi się troszkę odrzucenia, tak? Czyli jak jestem sprzedawcą, dzwonię, boję się, że klient mi powie: spadaj pan. No, każdy z nas się tego boi, prawda? Także w tym momencie, przy takiej, e, przy tych leadach, ten e, współczynnik odrzuceń jest znacznie niższy niż w porównaniu do outboundu. I w tym momencie większość waszych prób telefonicznych, czyli myślę, że około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, zakończy się sukcesem, czyli sukcesywnym porozmawianiem z potencjalnym klientem. Także ten klient Dla nas jako sprzedawców będzie łatwiejszym klientem podczas próby pierwszego kontaktu.
Czyli, moi drodzy, podsumowując, dwie metody sprzedaży. Outbound sales, taki dawny, od dawna znany, tradycyjny. Budujemy jakiś obraz klienta, szukamy do niego kontaktu książką telefoniczną, bazą danych, dzwonimy na zimno, cold calling, przedstawiamy się, budujemy całą relację, domykamy. I inbound sales, nowsza metoda, tworzymy materiał marketingowy, klient potencjalny, klient lead do nas przychodzi, my robimy kwalifikację, czyli odrzucamy tych, co są niegotowi kupienia, bierzemy tych, co są gotowi do kupna, domykamy, sprzedajemy, jest troszkę łatwiej. To są dwa podstawowe pojęcia, to jest SalesMachines.
I czekamy na Was w kolejnych odcinkach, w których poruszymy bardzo ciekawe tematy.
Subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!
Cześć!